Ej, cwel kąpał się w morzu! <laughs> I już cała stołówka odsuwa rybę na bok, bo ryba pływa w morzu, a w morzu kąpał się cwel, a co cwel dotknie, to po prostu jest do śmieci i out. Ta więzienna anegdotka ciągle mnie śmieszy, zwłaszcza jak w prawdziwym takim codziennym życiu spotykam się z tak absurdalnymi, nieracjonalnymi e, przypadkami ostracyzmu, marginalizacji, e, dyskryminacji, że to się w pale nie mieści. Można się już tylko śmiać chyba albo płakać. Nie wiem, co gorsze, co lepsze. Tak było też nieraz z trędowatymi. Chociaż trąd był chorobą zakaźną, więc jeszcze miało to jakieś uzasadnienie, że tego trędowatego patykiem się odsuwało na bok, a najlepiej jak chodził i krzyczał przed sobą: nieczysty, nieczysty. I oni, wiecie, mieszkali poza obozem daleko, żeby nikogo nie zarażać. Chociaż Jezus dotykał, dotykał właśnie e, takich i uzdrawiał nie jednego, nie dziesięciu, lecz wielu, wielu trędowatych. I właśnie Jezus jest wytłumaczeniem pewnej zagwozdki, która jest ukryta w kapłańskiej trzynaście trzynaście. <laughs> Widzicie taki pech, pechowy werset? Bo napisane jest, że jeżeli kapłan zbada trędowatego, a właśnie kapłani mieli taką rolę, żeby badać ich, i zobaczy, że trąd pokrył całe jego ciało, to uzna go za czystego. Cały zbielał, więc jest czysty. Eee, więc o co chodzi? Taki jeden z moich ulubionych autorów, Emanuel Machnicki, w jednej ze swoich audycji powiedział, że jest to znak mesjański, czyli wskazujący proroczo na Mesjasza, czyli na Jezusa. Ponieważ komentatorzy biblijni zgodnie twierdzą, że trąd jest symbolem grzechu, a Jezus został cały umazany, upaprany w naszych, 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 moich i twoich grzechach. I taki brudny wisiał na krzyżu, chociaż sam był czysty. On nie popełnił jako jeden jedyny żadnego grzechu. Cały zbielał, a jednak Bóg musiał uznać go za czystego. I dlatego jego ciało nie mogło zgnić, e, zniszczyć się w grobie, bo był niewinny, mimo że wziął na siebie wszystkie nasze winy. <laughs> Czy ty w to wierzysz? To jest pytanie. Bo to jest rzecz do uwierzenia. E, wiecie, że jeden człowiek mógł wziąć winy wszystkich nas i zanieść je na krzyż i zapłacić w ten sposób wszystkie kary. Wierzysz w to? Cały zbielał, więc jest czysty.